Deszcz, błoto i przenikliwe zimno. Taka pogoda towarzyszyła uczestnikom drugiego marszu śladami batalionu Barbara po ziemi jastrzębskiej. Podobno właśnie w takich warunkach 75 lat temu, po całodniowej walce na Jamnej z 25 na 26 września przemaszerowali przez Jastrzębię partyzanci z 1 Batalionu 16 Pułku Piechoty Armii Krajowej Barbara. Marsz rozpoczął się od przybliżenia historii batalionu Barbara. W tym roku w marszu udział wzięła grupa rekonstrukcyjna z Tarnowa, która wcieliła się w rolę partyzantów. Po złożeniu meldunku burmistrzowi gminy Ciężkowice wszyscy wyruszyli w drogę. Ważnym przystankiem na trasie przemarszu było miejsce śmierci Zygmunta Rowińskiego, pseudonim Cezar, który zmarł w czasie przeprawy w wyniku odniesionych podczas walki ran.
No, to był już nasz drugi marsz. Poczęło się to właśnie spotkaniem w miejscu na Łazach, skąd wyszedł właśnie batalion z Jamnej po całodziennej walce. Pierwszym miejscem było właśnie, pierwszym punktem było miejsce, gdzie został pochowany właśnie partyzant, który zginął na Jamnej. Tam żeśmy zapalili znicza. Następnie przeszliśmy orientacyjną trasą, tak jak szedł batalion. Dotarliśmy do miejsca właśnie jeszcze w Jastrzębi, <clears throat> gdzie jest pomnik Józefa Gucwy. To jest mieszkaniec Jastrzębi, który został zastrzelony też właśnie w dniu 25 września, wtedy jak były walki na Jamnej.
Tegoroczny marsz poświęcony został pamięci pułkownika Jerzego Pertkiewicza, żołnierza 16 Pułku Piechoty Armii Krajowej, dowódcy plutonu 3. Kompanii Strzeleckiej Regina w batalionie Barbara. Wspomnienia o pułkowniku przywoływał jego syn, Zygmunt Pertkiewicz.
Jest to odcinek drogi, jako przebyli partyzanci w swojej historii od momentu formowania, czyli od Polesia Machowskiego aż do Dąbrów. To jest ten odcinek, jeden z odcinków, gdzie tutaj mieli swoje, że tak powiem, miejsca, niekoniecznie walk, ale postojowych. Byliśmy dzisiaj w miejscach takich szczególnych, gdzie kapitan Leliwa, dowódca ich, Wydał właściwie jeden z ostatnich rozkazów do swoich podopiecznych partyzantów, a potem nastąpiło już takie wstępne rozformowanie, każdy poszedł w inną stronę batalion. I dzisiaj przeszliśmy ten odcinek jeden i mój ojciec, który był w oddziale Regina 2, przeszedł przez ten odcinek, który myśmy dzisiaj szli, tylko no, pogoda była taka jak na początku dzisiaj, potem to już było chyba inaczej. <clears throat> I powiem Państwu, że warunki, w jakich oni się przemieszczali, to nie było tak jak teraz, bo to były również tabory, bo to cały batalion, to niektórzy nie mają takie wyobrażenie, że to są partyzanci, coś tam mają na plecach i w zasadzie idziemy walczyć. Nie. To jest całe zaplecze łącznie z tak zwaną garkuchnią. No bo ci partyzanci musieli gdzieś coś jeść. W archiwach, które mój ojciec miał, przepraszam, a ja teraz to jest moim, są pewne zdjęcia, które w znakomitym stanie, mimo że mają kilkadziesiąt lat, ukazują tych żołnierzy, jak przygotowali te posiłki, jak również miejsca, gdzie odpoczywali.
Jesteśmy sekcją rekonstrukcyjną Tarnowskiego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Bardzo często bierzemy udział w tego typu imprezach, w rekonstrukcjach historycznych, w tego typu przemarszach. Głównie skupiamy się na odtwarzaniu sylwetek żołnierzy piechoty 16 Pułku Piechoty, który stacjonował w dwudziestoleciu międzywojennym właśnie w Tarnowie. Natomiast odtwarzamy również jednostki partyzanckie zarówno pierwszej, jak i drugiej konspiracji, czyli na przykład oddziały właśnie batalionu Barbara, które były jakby kontynuacją działania pułku regularnego z czasów dwudziestolecia międzywojennego.
Atrakcją, szczególnie dla najmłodszych uczestników marszu, były repliki broni z okresu II wojny światowej oraz turniej strzelecki przygotowany przez grupę rekonstrukcyjną z Tarnowa.